Monika Richardson i Konrad Wojterkowski nie juz para, jest komentarz dziennikarki. Monika Richardson i Konrad Wojterkowski byli swego czasu jedna z najbardziej lubianych par w polskim showbiznesie. Jednak niespodziewanie, po 2 latach relacji, w mediach społecznościowych pojawił się wpis potwierdzający wcześniejsze doniesienia. Jak się okazało, dziennikarka i biznesmen podjęli przelomowe decyzje i postanowili się rozstać. O tym, że 51-latka i młodszy od niej o rok przedsiębiorca zakończyli swój związek. Para poinformowała za pośrednictwem Instagrama. Zaskoczeni fani żywiołowo zareagowali na post i rzucili się do pisania komentarzy. Dobrze, że był ten związek, kiedy wszystko inne się zawalilo, skomentowała jedna z fanek, odnosząc się do wielu zawirowań w życiu Moniki Richardson. Na wpis odpowiedziała sama dziennikarka, lepiej sama bym tego nie ujęła, podsumowała. Chciałabym, żeby to było prima aprilis. Nie znam żadnego z państwa osobiście. Ale tak bardzo wam kibicowalam. Patrzyłam na was i myślałam, że trafiliście na swoje przeznaczenie. Bardzo mi przykro. Po prostu się pobeczalam, można przeczytać w kolejnej wypowiedzi zawiedzionej użytkowniczki Instagrama. Na ten komentarz 51 gwiazda telewizji i tak nie mogła pozostać obojętna. Proszę nie plakać. Życie daje nam dokładnie to, co powinniśmy przeżyć, pocieszyła fankę świeżo upieczona singielka. Post, w którym byle para informuje o rozstaniu, napisany jest przez partnera dziennikarki. Ale pojawił się w niezmienionej formie również na profilu Moniki Richardson. Nasza piękna ponad dwuletnia przygoda życiowego partnerstwa z Monika się zakończyła. Przeżyliśmy wiele wspaniałych chwil, ale też goryczy spowodowanych głównie noszonym przez lata doświadczeń bagażem życiowego bólu, cierpień, niepowodzeń, a czasem też traum wyniesionych z dzieciństwa. Oboje jesteśmy mocno poorani życiowo i nie było łatwo polaczyć tego w jedna rodzinę, czytamy w poruszającym wpisie. Jak się okazuje, duża rolę w decyzji o rozstaniu odegrały problemy finansowe Konrada Wojterkowskiego. Nie jest tajemnica, że mężczyzna od jakiegoś czasu miał spore problemy z długami. Od początku mieliśmy świadomość, że posklejanie naszych trudnych osobowości na do końca życia będzie graniczyło z cudem. Moja skomplikowana sytuacja finansowa z bagażem braku gotówki czasem nawet na bilet tramwajowy na pewno nie pomogła, dodaje byli partnerzy. Monika Richardson przechodzi ostatnio bardzo intensywny okres w swoim życiu. Choć od jej rozstania z Zbigniewem Zamachowskim minęły już ponad 2 lata. Dziennikarka formalnie wciąż pozostaje żoną aktora.